Ksiądz proboszcz Tomasz z parafii Sokolniki wraz ze służbą liturgiczną ołtarza. Witamy Was wszystkich serdecznie. Zostaliśmy nominowani przez księdza Waldemara, dziekana naszego z Lututowa i parafian, do szczególnych przysiadów, ale także przez szkołę podstawową naszą z Sokolnik. Chcemy jednak wyjść troszeczkę dalej i sprawić nie tylko wsparcie naszemu Wojtusiowi, wszystkim dzieciom, ale też trochę radości wszystkim tym, którzy będą ten szczególny filmik oglądali. I dlatego zaśpiewamy piosenkę 5 razy, wykonując w każdej zwrotce po 3 przysiady, czyli razem 15 przysiadów dla Wojtusia i wszystkich dzieci, które tego potrzebują. Uwaga, ruszamy. Małe, duże jajo, kurze, jajo, kurze, jajo, kurze, duże, małe, ogniotrwałe, ogniotrwałe. Małe, duże jajo, kurze, jajo, kurze, jajo, kurze, duże, małe, ogniotrwałe, ogniotrwałe. Małe, duże jajo, kurze, jajo, kurze, jajo, kurze, duże, małe, ogniotrwałe, ogniotrwałe. Szybciej. Małe, duże jajo, kurze, jajo, kurze, jajo, kurze, duże, małe, ogniotrwałe, ogniotrwałe. Małe, duże jajo, kurze, jajo, kurze, jajo, kurze, duże, małe, ogniotrwałe, ogniotrwałe. Pragniemy nominować księdza Arkadiusza Wysotę z parafii Górzno wraz ze służbą liturgiczną ołtarza oraz z parafii Świętego Mikołaja w Sokolnikach Szkolkę Młodzieżową Płomienie. Ukłon. Brawa.